Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dziś na kanale przedstawimy Wam takie autko jak Volkswagen Tiguan. To jest bodajże rocznik 17, 18, no muszę zweryfikować i sprawdzić. Autko do nas trafiło na usługę konserwacji. Z racji tego, że samochód po pierwsze jest użytkowany miejsko, po drugie cała płyta podłogowa jest w nim zabudowana, po trzecie nie wybiera się na szutry. Klient pokusił się na konserwację na bazie wosków transparentnych. No i właśnie będzie o tym na tym filmie. Dlatego będziemy wykonywać tutaj konserwację podwozia w takiej wersji standardowej, gdzie wykonamy zabezpieczenie płyty podłogowej konserwacją na bazie wosków transparentnych. Przypominam, że znajdujemy się na Podkarpaciu. Nasz numer telefonu to 798 843 267. Na końcu filmu oczywiście po przeglądnięciu i zweryfikowaniu całej tej usługi przez Was dowiecie się o kosztach na ten moment dla tego typu samochodu dokładnie i z tym zestawieniem prac. Ok, lecimy dalej. Hokus pokus, czary mary i Tiguan jest na stanowisku. Na stanowisku naszym docelowym do obróbki. A mianowicie, jakie czynności przystąpiliśmy? No bo autko oczywiście jest umówione do nas na konserwację, dlatego musieliśmy zrobić co? Pierwsze co, rozbiórkę całej płyty, a jest dosyć tego sporo, bo płyta w Tiguanie jest cała bardzo mocno zabudowana. To jest takie główne zabezpieczenie od uszkodzeń mechanicznych montowane na samochodzie przez producenta. Dlatego wypełnia nam plastik praktycznie całą płytę podłogową. Zaczynając od nadkola tylnego lewego. Tutaj jeśli chodzi o przestrzeń, w której było nadkole, górna przestrzeń, ładnie widzimy, jak to mówią, czystą powłokę bez ani grama konserwacji, oprócz mas uszczelniających na połączenia blach. Ale co fakt faktem, Volkswagen na elementach dolnych, czyli podłużnice, zwłaszcza w tylnej części, przez tylną część bagażnika, bardzo mocno i obficie wypełnił ją konserwacją i taką typową masą przypominającą gumę, gdzie zabezpiecza nam te elementy. A dlaczego nam zabezpiecza te elementy? Dlaczego tej masy jest tutaj z tyłu tyle? Bardzo dobrze, że jest tyle, bo właśnie ta tylna część, zauważyliście we większości samochodów, które obrabiamy, jest najbardziej skorodowana, bo syf z kół, jak to mówią, sól, brud, pył jest wyrzucany właśnie na tą tylną część. Dlatego chapeau bas plus dla Volkswagena, że jest tutaj dosyć to fajnie zrobione i obficie nałożone. To samo jest w takich miejscach newralgicznych typu elementy dolnych części błotników, gdzie te są takie półeczki i zawsze się ten syf tutaj zbiera, nieważne jaki byłby to samochód. Tu też rzeczywiście tej konserwacji jest dosyć sporo położone. Fakt faktem jest tylko na kawałku tej części, czyli można powiedzieć na wysokości 15 cm, ale jest. Przechodząc na nadkole prawe, tylne, analogicznie mamy to samo. Też jeśli chodzi o górną część tutaj wypełniającą nam to nadkole, zabezpieczoną plastikowym nadkolem, mamy gładko, mamy czyściutko, jeśli chodzi o sam podkład. Parę mas uszczelniających na łączenia blach, ale już w okolice amortyzatora i tylne części, czyli podłużnice i dolne części podłużnic, mamy ładnie wypełnione właśnie tą oryginalną konserwacją. To samo mamy w tylnej części, jeśli chodzi o bagażnik i chapeau bas plus dla Volkswagena nad elementami zawieszenia. Tej konserwacji tam jest naprawdę dosyć sporo. Jest to częsty brak w niektórych modelach samochodów, że nie ma tutaj konserwacji na tyle, Rzetelnie i zawsze, gdzie pojawia się problem w takich samochodach nad tymi elementami zawieszenia, no nie ma możliwości obróbki tego bez demontażu zawieszenia, co też jest generalnie troszeczkę bardziej rozbudowaną wersją usługi, droższą przy obróbce tego samochodu, a tu można się pokusić, że Volkswagen, jak to mówią, punktuje pod tym względem i nawet jeśli byście zobaczyli starego Volkswagena Passata, który był u nas robiony, też miał problem nad elementami zawieszenia, a to było autko, nie pamiętam, który to był rocznik 2.8, i nad zawieszeniem tej konserwacji w ogóle nie miał, dlatego musieliśmy demontować to zawieszenie i tam największa, jak to powiem, bitwa z rudą się rozpoczynała na tym etapie. Tutaj można powiedzieć, że fajnie na plus. W tej wersji, gdzie rozebraliśmy sobie płytę, ściągając osłony, układ wydechowy, osłony, jeśli chodzi o osłony termiczne, odsłoniła nam się bardzo ładnie płyta. Nie mogliśmy zdemontować zbiornika paliwa, nie robiliśmy tego, bo to jest wersja bez demontażu zawieszenia. A w tym modelu, żeby zdemontować zbiornik paliwa, należy zdemontować pierw zawieszenie, gdyż wlew paliwa mamy zgrzewany w całości ze zbiornikiem i demontaż zbiornika odbywa się w całości razem z wlewem paliwa, który leci tam do samej góry pod sam błotnik. Dlatego ten zbiornik nie został zdemontowany. Dzięki temu, że też jest to wersja na woskach, na którą się zdecydował klient, czyli na woskach transparentnych, w miarę możliwości dzięki charakterystyce materiału będziemy mogli sobie tam dolać jak najbardziej rzetelnie te przestrzenie wokół zbiornika paliwa. Oczywiście nie będzie to tak zrobione dokładnie, jakby był zdemontowany, ale nie pozostawimy tego samopasem. Druga ciekawa rzecz, jeśli chodzi o naszego Volkswagena. Zauważyliście białe punkciki na płycie. Tak, jest to wosk. Wosk, który został na tego Volkswagena nałożony oryginalnie. Wosk nie został nałożony na przestrzeń zewnętrzną, tylko w profile zamknięte. Został dosyć mocno zalany, co widać nawet również w przednich nadkolach, gdzie ładnie nam się ten wosk przelewa, ale tam zaraz dojdziemy. Elementy zawieszenia auto z napędem na przednią oś, jeśli chodzi o tylną belkę, dosyć prosta, mało skomplikowana, jak to mówią, jeden wahacz górny, jeden wahacz dolny, wahacz wleczony. Tutaj nie ma jakichś mycyi, to też również zostanie ładnie przez nas obrobione. Przechodząc już wzdłuż na płytę podłogową, no to po ściągnięciu naszych osłon i plastików dosyć obszernie tutaj wypełniających tą przestrzeń, widzimy, że już w tej części właśnie pasażerskiej przedniej tego zabezpieczenia jest mniej. Czyli mamy, jak to mówią, parę mas uszczelniających położonych wzdłuż elementów zakładkowych. No i oczywiście wszędobylski wosk, który się gdzieś tam wydostał z profili zamkniętych, co na plus dla Volkswagena. No i jedna rzecz, ostatnią, którą się spotkałem, a robiliśmy tam różne japońskie samochody, spotkałem się to w Fiacie 500, którego też na pewno Wam wrzucę, albo już jest wrzucony, albo dopiero będzie. W tym modelu też zauważyliśmy ciekawą rzecz, że i progi, jeśli chodzi od wewnętrznej strony, Tutaj do samego tyłu po wahacz wleczony, po całej jego długości. Czy to też wewnętrzna, czy zewnętrzna strona, ładnie jest zalana dokładnie tutaj tą konserwacją. Zobaczcie, tutaj nie ma, jak to mówią, mowy o tym, żeby coś spowodowało, spenetrowało i zaburzyło, że tak powiem, złączenie blach zakładkowych, czyli podłogi razem z progiem. Jest to ładnie wypełnione po całej długości. Także tu jest też duży plus dla tego Volkswagena, że zostało to zrobione z jednej, jak i z drugiej strony. No, przestrzeń, jeśli chodzi w tej przestrzeni pasażerskiej, płyta, no golasek, dlatego też będziemy to zabezpieczenie wykonywać. Na taką wersję zdecydował się klient po pierwsze, dlaczego na wosk? Dlatego, że auto jest użytkowane miejsko, co jest, jak to mówią, jednym z głównych wyznaczników decyzji na temat materiału, z którego korzysta, a po drugie, no, zabudowanie tej przestrzeni, jeśli chodzi o płytę podłogową. No, w wypadku wosku, który jest ma mniejsze parametry, jeśli chodzi, słabsze parametry, jeśli chodzi o zabezpieczenia od uszkodzeń mechanicznych w porównaniu z tą naszą czarną konserwacją, którą bardziej dedykujemy w autach użytkowanych właśnie na terenach szutrowych bądź w autach starszych, gdzie te płyty podłogowe nie są zabudowane. W tym wypadku wosk się sprawdzi, cała ta płyta oczywiście jest zabudowana, a wosk będzie ewidentnie takim materiałem izolującym te wszystkie przestrzenie, w których nie ma tej fabrycznej, oryginalnej konserwacji, jak i będzie takim prewencyjną czynnością ze względu na tylną część, jeśli chodzi o płytę podłogową, na elementy zawieszenia i tak dalej. Stąd taka również decyzja. Wosk będzie woskiem transparentnym, będziemy mogli sobie go obrobić na całej tej płycie, co też ewidentnie nie będzie takiej dużej ingerencji, jeśli chodzi o zewnętrzną część, zewnętrzną ingerencję osób trzecich, w tym wypadku nas, w tą płytę podłogową i zabezpieczy nam, jeśli chodzi o ten punkt antykorozyjny, tą płytę bez jakichś tam względnych mecyi. Dlatego to będzie tak wyglądało. Przejdziemy jeszcze na przednią część, czyli nadkola przednie. Tutaj w nadkolach przednich mamy częściowo takie odsłonięte elementy zabezpieczone tą masą. Również są pociągnięte woski, które ładnie pospływały, także one są też zostały wypełnione, te przestrzenie już fabrycznie w tym samochodzie. Ta przestrzeń też jest dosyć bardzo zabudowana, jeśli chodzi o to nadkole zewnętrzne, plastikowe, dlatego również też będziemy sobie natłuszczać tutaj większość tych elementów pod spodem, żeby one były głównym zabezpieczeniem typowo antykorozyjnym dla tego autka. No i oczywiście tu mamy ładny, czyściutki silniczek, jeśli chodzi o komorę silnika. Druga strona przedstawia się analogicznie, też po odsłonięciu tego nadkola zewnętrznego ta połać się nam bardzo ładnie przedstawia, pokazuje miejsca takie typowo Newralgiczne, w których pojazd będzie wyrzucany z kół i będzie bardziej narażone na uszkodzenie mechaniczne, jest zabezpieczone tą masą, a przestrzeń, jeśli chodzi w górze, tam gdzie mamy plastik, no to już mamy goluśką blachę. Dlatego będziemy skupiać się na zabezpieczaniu właśnie tych przestrzeni, by nie zostawić je samopasem. Mas uszczelniających nie ma wszędzie, nie ma wszędzie mastek położonych. Także tutaj też nie jest to zrobione tak kompleksowo. Oczywiście wosk jako zabezpieczenie w profilach zamkniętych jest położony dość obficie, także fajnie. My sobie też uzupełnimy jeszcze dodatkowo tym naszym woskiem armatnim smarem działowym. Tak tam się prezentuje nasza płyta w Tiguanie. Następną czynnością, jaką wykonamy, no to zabezpieczenie. Zabezpieczymy sobie, tak jak mamy to zgodnie ze sztuką zawsze, wszelkie elementy i detale, które nie powinny mieć materiału na sobie, a mówimy tutaj o elektronice, mówimy tutaj o przewodach hamulcowych, o elementach gumowych. To musi być zabezpieczone, dlatego pierwsze co to teraz przechodzimy do czynności podstawowych, czyli zabezpieczanie od komory silnika i przestrzeni komory silnika, po elementy, które wymieniłem powyżej, jak również zabezpieczenie całej karoserii z zewnątrz, by nigdzie się nam ona nie zabrudziła. Konserwacja ma się znaleźć typowo tylko w tamtych miejscach, gdzie ona ma swoje przeznaczenie i ma spełnić swoją funkcję. Ok, lecimy, widzimy się za niedługo. Raporcik jest krótki, no bo jak to mówią, przy nakładaniu wosków nie musimy tutaj się rozdrążać i wdrążać w temat wszelkich czynności, które wykonujemy, tak jak w wersji czarnej, bo przy woskach jest troszeczkę tej pracy mniej, ale należy też zachować bardzo drobne szczegóły, które są istotne, by cała operacja przeszła sprawnie i wszystko było zrobione tak, jak się należy. Lecimy. Tiguan oczywiście już z zabezpieczeniem na zewnątrz lakieru. Oczywiście ten lakier musi być zabezpieczony, nie ma tutaj mowy o tym, żeby zostało to zostawione samopasem. Jest to punkt, który trzeba zawsze podkreślać i omawiać. Nie tylko zabezpieczenie lakieru, a dlaczego? A dlatego, że pomimo tego, że korzystamy tutaj i wykorzystujemy materiał na bazie wosku, zabezpieczyliśmy i odseparowaliśmy od płyty takie rzeczy jak elektronikę, zabezpieczając ją, czy to wężyki hamulcowe, gumowe, które też zostały zabezpieczone. Jest to po prostu podkreślenie tej wersji usługi wykonywanej przez nas, że nie jest to pozostawiane samopasem, nie jest to pozostawiane zawierzeniu i przekonaniu producentów, że nic się nie stanie, że to nie będzie szkodziło tym elementom. Chcemy, żeby te standardy były zachowane, nie tylko w wersji czarnej, którą wykonujemy dla naszych klientów, którą możecie zobaczyć na naszym kanale, ale również w wersji, jeśli chodzi o woski, to również musi być zabezpieczone i musi być podkreślone. Ok. No my się zabieramy za nakładanie konserwacji, także pewnie małe ujęcie przy nakładaniu wosków, a resztę omówimy już też po nałożeniu wosku docelowego. Lecimy. Bęk! Słuchajcie, jesteśmy już po docelowej konserwacji. Zaprezentuję Wam na szybko, jak to wygląda. W dużej mierze, pomimo tego, że konserwacja jest transparentna, gdy jest nałożona bardzo obficie, a w naszym wypadku ze względu na to, że Bardziej technikę nakładania wosków preferujemy w dwóch warstwach. A dlaczego? Dlatego, że charakterystyka materiału nie pozwoli na obfite nałożenie konserwacji, czyli tego wosku w dużej mierze przy jednowarstwowym natryśnięciu. Bo konieczny jest natrysk pierwszy, po czekaniu aż materiał odparuje i złapie swoją konsystencję i zrobi się bardziej gęsty, i dopiero ponowienie tego procesu, czyli nałożenie drugiej warstwy. Tutaj jest dołożone bardzo obficie tej konserwacji, to też bardzo ładnie będzie Wam się prezentowało na ekranie, ze względu na charakterystykę środka i jego transparentność, ale widać ewidentnie białe mleko wyrozlewane na każdym skrawku naszego materiału, czyli dolana ta konserwacja jest naprawdę w dużej mierze na wszelkie elementy płyty podłogowej, podłużnice, jak również elementy oczywiście zawieszenia. To wszystko mamy uzupełnione. Przeglądniemy jeszcze pewnie płytę podłogową, jak podniesiemy sobie samochód. Samochód w tym momencie sobie ten środek troszeczkę odparuje. Przeglądniemy, jak to będzie wyglądało na całości płyty, gdy auto podniesiemy do góry. W tym momencie możemy Wam przedstawić, jak to wygląda na pierwszy rzut oka, tak świeżuteńko po nałożeniu. Ze względu, że w tym momencie jeszcze ta konserwacja jest bardziej widoczna, gdy jest świeża, bo zachowuje taką poświatę i lekki połysk. No i to samo możemy zaobserwować na całej płycie podłogowej. Pięknie rozlany i dolany materiał po całej płycie, co się przeświadcza właśnie takim kremowym obrazem tego środka na naszej płycie. Oczywiście otwory technologiczne z korków zostały zdemontowane, dlatego również będziemy wykonywać profil zamknięty i będziemy napuszczać sobie tą płytę, jeśli chodzi o przestrzenie zamknięte, ale to zrobimy w następnym kroku. Tu ewidentnie widać ładnie dolaną konserwację na tle oryginalnego zabezpieczenia. No i oczywiście w tylnej części również wygląda to bardzo ładnie. Szybki rzucik na przednie nadkole, czyli już ładnie też wosk położony wszędzie na kielichach i na całej przestrzeni tego nadkola. Odseparowana płyta komora silnika, czyli to, co nie powinno być zapylone, nie jest zapylone. Konserwacja jest położona docelowo w tych miejscach, gdzie powinna spełniać swoje zadanie. Ok. Zobaczymy jeszcze, jak wygląda od spodu, jak sobie troszeczkę podeschnie, rzuci się wtedy właśnie drugą warstwę, bo to jesteśmy w tym momencie po pierwszej warstwie. Jak to będzie jeszcze wyglądało. Troszeczkę później będzie taka matowa, może gorzej widoczna, dlatego chciałem to ujęcie zrobić, gdy jest świeżutko położona, gdzie widać ewidentnie ją na naszej płycie. Lecimy dalej. Bęk, nasz Tiguan. Jak widzicie, konserwacja, która była położona, już jest lekko zmatowiła się, czyli złapała taki matową poświatę. No i już jest rzeczywiście transparentna. No, jeśli odejdziemy parę kroków do tyłu, to nie jest tak widoczna. Oczywiście z bliska widać, jak to mówią, że jest dolany ten materiał na całości płyty. Jest to zrobione bardzo obficie. I tak wygląda właśnie nadkole tylne lewe. Już w tylnej części, jeśli chodzi o elementy, czy to elementy zawieszenia, no to widzimy jeszcze bardzo dużej ilości kremową poświatę, która na tym zawieszeniu jest, jak również na całej płycie podłogowej wosk oblany w każdym zakamarku, co sprawi, że świetnie wyizoluje tą płytę od wilgoci wody i soli. No i nadkole tylne prawe, no to tutaj też ładnie mamy to wszystko dojechane, elementy i podzespoły nie są zabrudzone na tej płycie. No i zresztą tak powiem, obraz już w tej dolnej części, gdzie mamy tą płytę podłogową i tą przestrzeń pasażerską, no to ładnie też prześwituje nam ta barwa kremowa. Ona jest bardziej widoczna właśnie, gdy jest ten materiał obficie położony, no a w tym wypadku tak właśnie jest, dlatego możemy ją dostrzec. Na zdjęciach ciężko przedstawić konserwację transparentną. Na kamerze jest to łatwiejsze, dlatego też jest to nie między innymi wideoraport dla klienta. No oddalając już, jak to mówią, kamerę, rzeczywiście środek o nazwie transparentny zaczyna tutaj nabierać znaczenia. Zbiornik paliwa, tak jak mówiłem, nie został zdemontowany ze względu na wlew paliwa, który jest zgrzewany, tak samo jak jedna osłona termiczna, która jest przekładana przez opaskę odlewu paliwa. Ją tylko i wyłącznie można wtedy zdemontować, gdy zrzucimy zbiornik, dlatego nie jest ona ściągnięta. Ale tak to się na ten moment właśnie prezentuje. Następną rzeczą, jaką zrobimy, bo tak jak widzieliście, jest masa otworów otwartych technologicznych, zostanie właśnie napuszczony profil zamknięty. Także kolejny etap, czyli napuszczanie profilu zamkniętego. Zostanie on napuszczony, ładnie sobie będzie on napuszczony na gorąco, także ładnie sobie on spenetruje to przestrzenie zamknięte, zastygnie do stanu pierwotnego, takiego bardziej stałego po oblaniu i spenetrowaniu tych przestrzeni. I wtedy dopiero będziemy mogli przystąpić do rozklejania samochodu i powoli montowania tego wszystkiego na kupę, do kupy.
Ok, no to co? Możemy działać dalej. Pokażemy jeszcze profil zamknięty i zabieramy się za składanie. Ok, jesteśmy przy naszym Tiguanie, jesteśmy po kolejnym, ostatnim etapie, a mianowicie napuszczaniu profila zamkniętego. Profil zamknięty nakładany na gorąco naszym woskiem armatnim, smarem działowym, zwał jak zwał, obydwie formy dopuszczalne w sieci. Słuchajcie, jak widzicie, może po zewnątrz na podłodze już nadmiar naszego wosku wypływa z naszego Tiguana. Dlaczego wypływa ten nadmiar tego wosku? A dlatego, że nakładany na gorąco jest w stanie ciekłym, dzięki czemu też świetnie penetruje nam łączenia blach w dolnych częściach zakładkowych profili zamkniętych. Tak by wyeliminować korozję krystaliczną, albo inaczej wyeliminować dostęp wilgoci, który penetrując łączenia blach powoduje najczęściej powstawanie tej korozji krystalicznej. Oczywiście tam rozgadując się i rozpisując na temat działania i wpływu wilgoci w profilach z tego tytułu, że nie musi on być tam namacalnie, wystarczy, że samochód wyjeżdża z ciepłego do zimnego, ten profil się skrapla, ten współczynnik przemarzalności jest w tych profilach określony, określić bardzo łatwo, bo nie jest wyizolowany, czyli mamy plus 18 w samochodzie, na polu minus 1, no to gdzieś ta woda się musi skroplić. Ona wtedy spływa otworami technologicznymi odpowiedzialnymi za spust wilgoci wody z profila zamkniętego. Problem polega na tym, że jeśli nie zaczyna spływać tymi profilami, to zaczyna szukać ujścia. Ujścia szuka między zgrzewy blach, co powoduje wpłynięcie wody między blachy, dostanie się tej wilgoci, no i przy minusowych temperaturach później zamarznięcie, zwiększenie swojej objętości, rozepchanie tych blach, co powoduje korozję krystaliczną. Profil ma za zadanie właśnie wyizolować i spenetrować te łączenia blach, tak by nie było już miejsca tam dla wilgoci i wody. A oprócz tego nakładany na gorąco jest bardzo lotny, co pozwala nam rozpylić na każdych ściankach dookoła 360 stopni ten profil, by wyizolować tą powierzchnię od wewnętrznych stron. Dlatego został on też nałożony w dosyć dużej mierze. Jego nadmiar w tym momencie jeszcze nam skapie. Także tak wyglądają już podłużnice od wewnętrznych stron. Ładnie bursztynową poświatę mogę Wam w tym momencie zaprezentować. Wszelkie poprzeczki w tej płycie są zrobione tym profilem, także ładnie to wszystko jest oblane. Czy to podłużnice, czy to poprzeczki nad elementami zawieszenia. Po całej jej długości ładnie ten profil się rozlał. No tak jak mówię, w tym momencie penetruje sobie on te przestrzenie na gorąco, wypływa z każdych zakamarek i z każdych dziurek, gdzie ma tylko i wyłącznie ujście, ze względu na jego właściwości właśnie penetrujące. No i bardzo dobrze, on ma w tym momencie zastygnąć do stanu takiego stałego, do temperatury stałej. Temperatura ostygnięcia spowoduje to, że on zastygnie w tych miejscach właśnie do stanu stałego, wypełniając i penetrując wszelkie te przestrzenie, o których wspomniałem. Także no to mamy ostatni etap, czyli napuszczanie tych profili. Zobaczcie, jak tam progi się ładnie nam zalały. Jak bursztynowa barwa ładnie tych progów nam tam prześwituje. No, jest bardzo dobrze. Ok, no w tym momencie czekamy, aż ostygnie profil. Oczywiście ten nadmiar musi spłynąć. Otwory odpowiedzialne za spust tej wilgoci muszą być też drożne. Nie można je zostawić że tak powiem, zatkanych. No i dopiero wtedy zakładamy korki na otwory technologiczne i lecimy z montażem. Także ostatni obraz rozebranej, zakonserwowanej już płyty woskami transparentnymi, no i profil zamknięty naszym smarem działowym. Słuchajcie, mamy to, nasz Tiguan złożony. A mianowicie to, co było zdemontowane do naszej usługi, czyli do konserwacji transparentnej woskami, zostało już wtórnie zamontowane, czyli mianowicie osłony termiczne, układ wydechowy, no i wszelkie osłony w płycie podłogowej. Także już płyta jest w całości ładnie poskładana. Tak jak wspomniałem, no ta konserwacja sprawdzi się, jeśli chodzi o samochody użytkowane miejsko i autka nowszej generacji, czyli z zabudowanymi płytami podłogowymi. W tym momencie, jeśli zobaczycie tutaj na tą płytę, to rzeczywiście pokryta jest ona wszelkimi osłonami, które są głównym zabezpieczeniem przed uszkodzeniami mechanicznymi. No bo w terenie miejskim, jeśli użytkujemy samochód, nie jest on tak bardzo narażony na te uszkodzenia, dlatego woski transparentne są typowo do wyizolowania naszej płyty podłogowej od wilgoci wody i soli. I w takich autach właśnie ta konserwacja się sprawdzi. Także mamy wszystko poskładane, my przygotowujemy się do mycia samochodu z zewnątrz i do przygotowania do odbioru autka przez klienta. Oczywiście na końcu umyjemy samochodzik, przedstawimy Wam koszt dla tego modelu na ten moment, tej wersji, tego wariantu usługi. A na razie zjeżdżamy, widzimy się na zewnątrz. I bęk, jesteśmy już po wykonanej usłudze. Samochodzik oczywiście został umyty, wyczyszczony, wyodkurzany, tak by ślad po nas tutaj żaden nie został, że samochód wykonywał jakąkolwiek, wykonywana była u nas jakakolwiek usługa konserwacji. To, co zauważyliście, to co zaprezentowaliśmy Wam na tym samochodzie, z tym zestawieniem, z tym materiałem, który został wykorzystany do konserwacji tego pojazdu, jak zamyka się cenowo. Na ten moment, jeśli chodzi o taką usługę, kosztowo wychodzi to w okolicach 4,5 tysiąca. I takie koszty trzeba przyjąć dla tego modelu samochodu na tych środkach. Ok, dziękuję Wam bardzo za relację, za obejrzenie tego materiału. Widzimy się przy następnych samochodach, bo pewnie w następnym w kolejce, nie wiem, czy będzie, czy wrzucimy Kię, czy wrzucimy Subaru Forester. Na pewno widzimy się przy tych samochodach. Ok, dzięki, lecimy dalej.